Moi drodzy, zróbcie głośniej, rozsiądźcie się wygodnie. Zaczynamy, mam dla Was ważne info. Słuchajcie, od dzisiaj na nasz kanał, kanał Global Baits, kanał Carp, chłopaków z teamu Carp Obsession, wchodzi materiał, w którym będziemy edukować młodych wędkarzy. Będzie to tak zwany poradnik młodego wędkarza. Jeśli jesteś początkującym wędkarzem lub wędkarzem, który uważa, że masz jakieś braki, zachęcam Cię do tego, żeby zasubskrybować ten kanał. W poradniku młodego wędkarza porozmawiamy o zanętach, o przynętach, o atraktorach, o tym, bez czego nie ruszamy się nad wodę. Porozmawiamy o wielu rzeczach. Wielokrotnie takie sytuacje, że siedziałeś z Twoim ziomkiem nad wodą i obserwowaliście wodą i obserwowaliście gościa z boku, który wyciągał ryby i mówiliście, a na pewno trafił miejsce. W dupie, żadnego miejsca nie trafił. Gość po prostu był dobrze przygotowany, sprawdził prawdopodobnie, jakie jest dno na łowisku, wiedział, gdzie rzucić, wiedział, na co rzucić, czyli szereg przygotowań, które musicie wykonać, jadąc nad wodę. I o tym tutaj będziemy chcieli porozmawiać. Większość wędkarzy jedzie do sklepu, kupuje w sklepie czasami byle co, bo jest tanie, yy, rozrabia to w wiaderku, rzuca do wody i czeka na branie. Większość z Was właśnie tak łowi ryby. Trzeba, trzeba to uciąć już teraz, ponieważ w tym momencie, jeśli tego nie zrobicie, a właśnie tak robicie, zabijecie w sobie pasję wędkowania. Prawdopodobnie jesteś, jeśli jesteście młodymi wędkarzami, pojedziecie parę razy nad wodę, nie złowicie i przestaniecie jeździć. Jeśli jeszcze tego nie robicie, zasubskrybujcie ten kanał. Yy, my łowimy już ryby dwadzieścia pięć lat, byliśmy testerami firm federowych w Polsce, bardzo ciekawych firm. Teraz testujemy markę Global Baits, która niebawem jako premium wejdzie na rynek. Słuchajcie, porozmawiamy na tym kanale o, o tym, jak przygotować zestaw. Możecie sobie sami powiązać haki, pokażemy Wam ciekawe firmy, parę trików związanych nawet z tym, yy, jak przygotować produkty, z czego korzystać nad wodą. Jest tego naprawdę sporo. Pokażemy Wam, jak przygotować dobrze P V K, porozmawiamy o precyzji, yy, wyjaśnimy Wam tak na dobrą sprawę, co zrobić, żebyście praktycznie w pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent mogli w ciągu krótkiego czasu polepszyć Waszą technikę nad wodą, technikę holu, technikę wyciągania i to, jak w dobry sposób, praktycznie stuprocentowy położyć pewnie zestaw, z czym ma większość wędkarzy kłopot. I to, jak subskrybuj ten kanał, to jest dla Ciebie duża szansa, żeby się rozwijać w wędkarstwie, a my widzimy się niedługo przy pierwszym materiale. Trzymajcie się, na razie.